Zapowiada się wyśmienite spotkanie między dwiema wspaniałymi ekipami. Tutaj nikt nogi nie odstawi, to niemal pewne. Polska zmierzy się z Argentyną. Dobry wieczór, szanowni państwo, serdecznie wszystkich państwa witamy przed ekranami i zapraszamy na transmisję z dzisiejszego spotkania. Dzisiejszy mecz komentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dzisiejsze widowisko z pewnością będzie pełne zwrotów akcji i dramaturgii. Reprezentacja Polski mierzy się z Argentyną.
Ekscytacja kibiców na trybunach udziela się także i nam. Mam nadzieję, że po końcowym gwizdku nie będziemy zawiedzeni.
O, nieźle prowadzą tę akcję. Odbija, chwilowo gasi pożar. Acuña. No, za to chyba jednak będzie kartka. Musi być, bo robiła się z tego okazja, którą faul drastycznie przekreślił. Wczesna żółta kartka i co teraz? Do końca spotkania będzie na cenzurowanym. Musi uważać, by nie złapać drugiej i nie opuścić boiska.
Kto wie, może nawet zdecydują się na taktyczną zmianę. Taka kartka to solidny argument za roszadą.
To było dobre podanie. I próbuje. I bramkarz górą. Dośrodkowanie Zielińskiego. Mocna, górna piłka. Jest główka, ale obok. Raczej bez zagrożenia. Trudno tutaj mówić o choćby lekko podwyższonym tętnie bramkarza. Mamy korzyść. Polska kontynuuje grę. Faul przerwał ciekawie zapowiadającą się akcję. Chyba należy spodziewać się kary indywidualnej. Zobaczymy, czy pani sędzia sięgnie do kieszeni. Tak, sędzia teraz uznaje, że to wykroczenie zasługuje na żółtą kartkę.
Pełna zgoda, popieram decyzję.
Rywale odbierają piłkę biało-czerwonym.
No, takie zagrania nie powinny się zdarzać na tym poziomie.
Wszyscy chyba zastanawiają się, z jakiej strony pokaże się dziś Lewandowski. Czy swoją grą poprowadzi... Świetna obrona! Przerzuca piłkę nad poprzeczką. Piotr Zieliński z rzutu rożnego. Niestarannie wykonany ten rzut rożny. Cristian Romero. Rodrigo de Paul. Ostry faul na drugą żółtą kartkę. Czy sędzia się zlituje? No i cóż, inaczej być nie mogło. Druga żółta kartka i wylatuje z boiska.
Niemądre zachowanie, przecież z kartką na koncie nie można tak grać.
Gonzalez. Utrzymuje się przy piłce, może wybrać podanie. Proszę, mocne uderzenie. Zamysł był dobry, zabrakło trochę precyzji wykonania. Uwaga, będzie okazja! Tak, było nieczyste zagranie w polu karnym. Sędzia wskazuje na wapno. Nikt specjalnie się nie przejmie żółtą kartką, normalna rzecz, ale za chwilę może być kara dotkliwsza. Czy padnie pierwsza bramka meczu? I mamy bramkę! Nie myli się, zdobywa gola dla swojej drużyny z tego rzutu karnego.
Popatrzmy raz jeszcze na tę interwencję, zupełnie nie w tę stronę. Piłka bez problemu wpada do bramki. Ktoś tu kogoś nie wyczuł, a ktoś bezlitośnie to wykorzystał.
Czy będzie z tego remis? Piłka trafia w poprzeczkę, ależ bramkarz ma szczęście.
No, sporo szczęścia teraz miał golkiper. To powinien być gol wyrównujący. Ale piłka jednak odbija się od bramki i gola nie ma, a rywale wciąż gonią wynik.
Polacy grają do przodu. No nie, nie wyszła zupełnie ta akcja. Tracą piłkę. Są niezłe możliwości rozegrania piłki. Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. O, teraz podręcznikowe wejście w niebezpiecznym miejscu. Piotr Zieliński prowadzi piłkę. Jest coraz bliżej bramki. Zieliński! Martinez broni w fenomenalnym stylu. Krótkie rozegranie teraz. Szymański. Co wymyśli? Ma sporo opcji. Ale proszę! Gra w osłabieniu nie oznacza kapitulacji. Mamy wyrównanie, proszę Państwa. W pełni zasłużona radość po tej bramce.
My tę sytuację raz jeszcze. Może.
Znowu mamy remis. Jest 1-1. Świetny przechwyt. Tym sposobem przerywa akcję drużyny przeciwnej. Kalister może rozprowadzić akcję podaniem. Piłka do Messiego. Dalej piłka w grze. Dobrze wyjaśnia w szesnastce. Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. Może strzelać, uwaga! Ależ uderzenie! Minimalnie niecelne, ale brawa za decyzję. Sztab szkoleniowy postanowił dodać trochę nowej energii drużynie. Mamy zmianę. Zieliński prowadzi atak swojej drużyny. Ma przed sobą wolną przestrzeń. Brawo, dobrze w obronie. Polska z korzyścią. O, teraz warto pokusić się o wrzutkę. Gwizdek, rzut wolny dla Polski. Dobry przechwyt. Akcja szybko się kończy.
Pewna interwencja bez zbędnego ryzyka, świetne przejęcie i okazja do wyprowadzenia własnej akcji.
Strata biało-czerwonych. Zobaczmy, jakie rozwiązanie wybierze. Uwaga, będzie szansa, będzie ciekawie. Co ja widzę? Strzał był potężny. Szkoda, że nie udało się tylko trafić do bramki.
Cóż, w tej akcji sam na sam zabrakło precyzji, która jak widać była niezbędna.
Polacy mogą teraz uderzyć skrzydłem. Jest tam miejsce. Ależ to ładnie zneutralizował. De Paul. Dobre podanie ponad głowami.
Tak, to zagranie wygląda ciekawie.
Uwaga, będą prowadzić! Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. Na razie nie może zaliczyć tego meczu do udanych. Za mały ma wpływ na ofensywę zespołu.
To nie jest jego dzień. Piłka rzadko do niego trafia, a jeśli już, to mało z tego robi. Nie pomaga przełamać remisu.
Koniec przerwy. Najwyższy czas grać dalej. Oba zespoły gotowe do walki, a wznawiają Argentyńczycy. Cristian Romero. O, tak kasuje się akcję przeciwnika. Piątek wręcz zaproszony do rajdu skrzydłem. Zagrożenie zażegnane przez linię obrony.
Prosta i skuteczna interwencja, która oddala zagrożenie. Mają teraz chwilę na powrót do ustawienia.
Polacy wywalczyli rzut rożny. Teraz to dobrze wykorzystać. Szansa na prowadzenie w meczu.
Otrzymują bardzo duży zastrzyk energii od kibiców, którzy w tym rogu widzą szansę na objęcie prowadzenia.
Do McAllistera. Nie wyglądało to najlepiej. Wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. I kolejne żółtko. Trener będzie miał pretensje o te gorące głowy, Jacku. Przecież to sabotaż.
Bardzo mocne słowa, ale na pewno dyscyplina pozostawia sporo do życzenia. Jakby zapomnieli, że już grają w osłabieniu.
Do McAllistera. Oj, to była naprawdę dobrze zapowiadająca się akcja. Nie zdziwiłbym się, gdyby sędzia pokazała tu zaraz żółtą kartkę. Sędzia wyciąga żółtą kartkę.
Tak, trudno mówić o pomyłce.
Doskonała parada! No, niewiele brakowało, ale piłka wędruje na aut bramkowy, nad poprzeczką. Nie ma wrzutki w pole karne. I tym odbiorem udaremnia atak drużyny przeciwnej. Teraz będzie niebezpiecznie! O matko jedyna, co on tutaj zrobił? Wyszło straszne pudło.
Rozum sobie, a nogi sobie. Efekty może przemilczmy.
McAllister. Teraz ich kolej na rozgrywanie.
Kawał dobrej roboty w obronie.
Rywal już przy Skorupskim. I zadziałał ten pressing blisko bramki. Co teraz? Trochę za dużo teraz nerwowości w środku pola. Rzut z autu dla Argentyny. I teraz idzie w kierunku środka. Był chyba faul, ale sędzia puszcza. Atak został przerwany zagraniem na faul. Będzie rzut wolny, ale żółta kartka też wisi w powietrzu. Żółta kartka za to zagranie.
Słuszna decyzja. Sędzia musi panować nad meczem.
Aj, poprzeczka! Ale to jeszcze nie koniec akcji. Ależ odbiór z tego może coś być! Niesamowite! Co też teraz zrobił bramkarz?
Cudem uratował swój zespół przed pewną stratą bramki. Rzadko udaje się wybronić uderzenie z tak bliska.
Leo Messi z rzutu rożnego. Znakomicie teraz przejmuje piłkę.
Teraz zapowiada się interesująco. Ależ parada! Wyciąga się jak struna. Nie pozwala piłce wpaść do siatki. Rozgrywa to więc na krótko.
Die Nummer 22.
Nic z tego. Pewnie chwyta bramkarz. Doskonale wiedział, gdzie poleci piłka.
Takie interwencje nie biorą się znikąd. Był dobrze ustawiony i uważnie śledził akcję.
Nie bardzo rozumiem, co tu się stało. Głupia strata. Mamy out.
Żaden z zespołów nie wypracował optycznej przewagi, co zresztą potwierdza statystyka posiadania. W bramkach w tej chwili też mamy porówno i popatrzmy, ależ teraz okazję.
Ależ ten strzał był mocny.
Szkoda, że chybiony, z tak bliska.
Nie wydaje mi się, by tam była bramka. Widzimy to dzięki technologii goal line i rzeczywiście nie ma wątpliwości. Nie ma bramki.
Sprawa wydawała się oczywista, ale zawsze lepiej sprawdzić niż później wstydzić się za błąd albo, co gorsza, wypaczyć wynik meczu.
Ma dobre opcje do rozegrania. A jednak strata. A mogło być groźnie w tej sytuacji. Może być teraz groźnie. I strzela! Dobra teraz obrona bramkarza.
Vom Feld
Awizowana jest pojedyncza zmiana. W zespole na pewno przydadzą się nowe siły.
Neu im Spiel, die Nummer 14, Ezequiel Palacios.
Zagrywa teraz krótko. Tak, akcja zatrzymana w samą porę. Skuteczny odbiór.
Stanowcza interwencja i po ataku.
McAllister. Alvarez. Leo Messi.
Liebe Fans, machen Sie doch mal eine Stadiontour
Cierpliwie, rozważnie szukają luki w defensywie rywala. To może być groźne. Będzie kontra?
im Internet.
Bardzo dobra interwencja. Odzyskuje piłkę, zażegnuje niebezpieczeństwo. Wznowienie z autu i strata piłki. Sędzia nie przerywa. Argentyna z piłką. Nie wyszło. Strata. De Paul.
Polacy w ataku na połowie przeciwnika. Czy zdołają przełamać impas? Czy zdążą jeszcze strzelić? Popatrzmy, jest szansa na kontrę. McAllister. O, dobre ofensywne podanie. Do Palaciosa. No i Molina. Próbuje strzału. Aj, to było naprawdę dobre, mocne uderzenie. Niewiele zabrakło. Wracamy teraz do sytuacji sprzed chwili. Sędzia pokazuje żółtą kartkę za faul, przy którym zastosowana została wcześniej korzyść.
Wechsel bei Argentinien. Nicht mehr dabei. Die Nummer 13, Romero.
Dobra decyzja, szczególnie dla kibiców, którzy nie lubią ciągłego przerywania gry.
Neu dabei, die Nummer 19, Nicolas Otamendi.
Łukasz Skorupski. Rywal już przy Skorupskim. Przejęcie piłki obok bramki. Pressing się opłacił. Bardzo dobre podanie. I mamy pudło.
I to solidne, przydałby się trening strzelecki.
Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. Sędzia przerywa grę. Rozpoczną poszkodowani Polacy. I strzela! 4 minuty doliczone do podstawowego czasu gry. Trochę tych przerw się nazbierało. Słyszymy gwizdek. Zatem decyzja jest już podjęta. Argentyna zacznie od rzutu wolnego.
Wechsel bei Polen. Vom Feld gegangen, die Nummer 10, Piotr Zielinski.
Neu auf dem Feld die Nummer 11, Swiderski.
I przerzut na drugą stronę.
Bardzo dobre to zagranie, naprawdę znakomity przerzut.
Popatrzmy teraz uważniej na tę akcję. Szukają tu w końcówce wyjścia na prowadzenie. Słusznie. Dogranie Krzysztofa Piątka do środka. Sędzia spojrzała na zegarek i kończy drugą połowę przy wyniku remisowym. Musi się mocno skoncentrować. To w tej chwili najważniejsze. Gol prosto w okienko. Przepiękne uderzenie. Poprzeczka! Co tu się dzieje?
Piłka wychodzi w pole, nerwy, nerwy, nerwy.
Tak jest! Weszło, nie dał bramkarzowi szans.
Najważniejsze to nie ulec presji.
Ulala! Ale to przestrzelił!
Bramka stała w miejscu, może winić sam siebie.
Bramka! Nie! Świetna parada!
Widać, że zna się na swojej robocie.
Jest bramka, pewnie zamienia karnego na gola.
Nie pomylił się.
Gol! Jedenastka wykorzystana.
To zawsze próba nerwów, tym razem została zdana.
Zdaje sobie sprawę, jaka tu jest stawka. Musi strzelić tę jedenastkę, by zostali w grze. I strzelamy dalej. Może to rozstrzygnąć. Tu i teraz. Bramka da im zwycięstwo. Broni ten strzał! To jeszcze nie koniec emocji w tej serii rzutów karnych. Świetnie broni uderzenie z tego kluczowego karnego. I własnoręcznie zapewnia drużynie zwycięstwo.
Będzie teraz pewnie na rękach drużyny w drodze do szatni.